Każde medium rządzi się swoimi prawami i ma swoje zalety. W książce nie zdarzenia stanowią akcję, a po prostu słowa. W grze ma się kontrolę nad postacią, w filmie zwartą historię, w serialu rozbudowaną historię. Z uwagi na te różnice nie zawsze można te media ze sobą połączyć, czego przykładem są filmogry Davida Cage'a, które nie są ani grami, ani filmami, za to na pewno są potworkami. Ale jest coś, co łączy każdy z tych światów. Świat przestawiony. Niedawno premierę miało Arcane, które zawojowało świat tak, że przebiło popularnością grę w kalmara, co zdawało się niemożliwe, i otrzymało najwięcej pozytywnych recenzji w historii seriali Netflixa, co zdawało się możliwe, poprzeczka tutaj jest nisko zawieszona. I z perspektywy typa nie wiedzącego wiele o lore Lola, pogadam sobie i o Arcane, i o innych serialach, które powstały na podstawie gier, starając się znaleźć receptę na udaną adaptację. Wiele, wiele, wiele razy powiedziano i napisano o największej zalecie i wadzie Arcane. To tak dobry serial, że zachęca do zagrania w League of Legends. A jest tak dobry, ponieważ robi to, co powinno wiele adaptacji gier. Ma gdzieś grę. Nie zastanawia się, jak przekonwertować gameplay na modłę filmową czy serialową i zamiast tego skupia się na samych jej bohaterach. Czyli tym, co sprawiało, że chciało do niej wracać, mimo że rozgrywka jest zbyt chaotyczna, a społeczność zbyt toksyczna, aby czerpać z tego satysfakcję. Nie uświadczymy tu przeniesionych meczy, nawet choćby w formie sceny, w której postaci oglądają takową rozgrywkę w pubie czy coś w ten deseń. Teoretycznie Arcana stanowią swego rodzaju prequel, opowiadając o genezie growych Jinx i Vi, rzekomo sióstr. Ale znajomość choćby głównych postaci oryginału nie jest konieczna. Twórcy stoją na głowie i żonglują stopami, aby nikt spoza bańki nie gubił się w wydarzeniach i mógł wejść w serial z miejsca. Wszystko jest tu uniwersalne. Od skłóconych sióstr, które musiały nauczyć się żyć na ulicach i zarabiać kradzieżami, do podziału steampunkowego świata, który bardziej kojarzy mi się z Dishonored, BioShock Infinite i Planetą Skarbów, aniżeli z LoLem, na górne Piltover, kolebkę luksusu i sukcesu oraz na podziemny Zaun, dom przestępców, straconych, zapomnianych i tych, co mają talent, ale przez brak pieniędzy i reputację swojego miasta nie mają jak się wybić. Dosłownie i w przenośni. Różnice zauważalne. Konflikt pewny. Hotel.
Trivago.
A gdy jeszcze dochodzi do odkrycia, iż magię, dotąd zarezerwowaną dla urodzonych z nią, można ręcznie wytworzyć, zamach stanu zaczyna czaić się za rogiem, a zwaśnione siostrzeństwo musi sobie wyjaśnić to i owo i ogarnąć traumę z przeszłości.
Arcane działa dlatego, że wie, kiedy się zamknąć. Wie, że jego wielką siłą jest animacja pozwalająca na wizualne szachermachery, jak udawanie zakłóceń obrazu poprzez zamianę ich na popsutą taśmę filmową, czy łączenie ze sobą dwuwymiarowych obrazów z trójwymiarowymi postaciami o ręcznie malowanych teksturach. Wszystko to wywołuje wrażenie, którego nie miało od czasu Spider-Man Into the Spider-Verse. Praktycznie nigdy nie czuję się, że ten świat ktoś stworzył, tylko on od zawsze tak istniał, w takiej, a nie innej formie, od samego początku wszechświata, żyje własnym życiem. Donkey Kong Country także żyje własnym życiem, ale może lepiej weź łopatę, niech wróci do grobu. To, co dla ciebie jest sufitem, dla mnie jest podłogą. To, co kiedyś było naprawdę znaczącym czynnikiem, pierwszy serial animowany w całości motion capture, dzisiaj jest cokolwiek niepokojące, gdy postaci, które znamy z lekkiego stylu, nagle zaczynają się ruszać jak marionetka z poluzowanymi sznurkami. Twórcy Netflixowej Castlevanii poszli w zdecydowanie lepszym kierunku, zmieniając japoński rodowód z oryginalnej serii na japońsko inspirowaną animację, pozwalającą na pokazanie pojedynków w konkretny, mięsisty sposób, na uczynienie tego festiwalu krwi, chlania i stylizowanego na średniowiecze syfu przystępniejszym w oglądaniu i w pewnym tylko stopniu na wyrównanie klimatu, gdy polski dubbing przypomina parodię typu Abridged Series, tylko z jakiegoś powodu zgarnięto topowych aktorów.
Co powiedziałaś?
Powiedziałam kurwa, jasne? Zrobiłeś ze mnie kogoś, kto mówi kurwa. Co za jebany w dupę biały gówniany dzie... kurwa!
Totalne przeciwieństwo Mortal Kombat Defenders of the Realm, gdzie zamieniono krwawy sport na przytulną kreskówkę dla dzieci, w której nawet nikt się nie bije. W śmiertelnej walce nikt się nie bije.
Mam nadzieję, że się wykrwawicie. Przez otwory w dupę!
To jest bardzo dobra koncepcja.
Jest kreatywna beka w tych dialogach. Wyrwane z kontekstu są najlepszym lekarstwem na całe zło tego świata. Zło, które objawia się między innymi w tym, że Ubisoft postanowił wymyślić coś takiego jak kurliki i że miały one zastąpić Raymana, albo tym, że Ubisoft postanowił zrobić serial o kurlikach, albo w tym, że Ubisoft zaproponował tę pracę Aardmanowi, twórcom Wallace'a i Gromita, co kapitalnie by pasowało do kurliczego szaleństwa, które objawia się w miłości do przysawek sedesowych i szerzenia destrukcji większej ode mnie, ale jednak stwierdzono, że nie. Wyobraźcie sobie kurliki animowane poklatkowo w plastelinie, w stylu Baranka Shona. Jak gardzę Raving Rabbidsami, tak to bym wciągnęło nosem.
Zbyt wiele seriali Netflixa byłoby znacznie lepsze, gdyby skrócić je o parę odcinków. Cierpi na rozciąganie niemożebnie swojego metrażu, by jak najbardziej zyskać na czasie oglądania, a tym samym wzmocnić sobie statystyki. Tymczasem te animacje opublikowano w trzech seriach. Trzy odcinki o długości około czterdzieści minut na tydzień, jeden film pełnometrażowy co tydzień. Nie łyżka masła rozsmarowana na całym bochenie, a pełnoprawny posiłek, który nieprawdopodobnie syci. Zbliża się trzecia w nocy, tekst do oddania, rośliny do podlania, a ja siedzę na krawędzi fotela, co jakiś czas szczena mi opada z zaskoczenia i muszę wiedzieć, co się dalej wydarzy, bo wszystko jest skondensowane. Co więcej, nawet polityka Netflixa dotycząca wrzucania wszystkich bądź części odcinków za jednym zamachem się tu sprawdza. Gdy w większości przypadków sprawia to, że widownia zapomina o serialu już po tygodniu, tu pełni tu narracyjną rolę, rolę zabawy z czasem. Akcja części drugiej rozgrywa się parę lat później, a premiera tydzień po pierwszej części oddawała w pewnym stopniu ten przeskok. W przypadku seriali na podstawie gier ogółem ciężko mówić o niemarnowaniu czasu, kiedy wiele z nich postanowiło przyjąć formę nie tyle niedzielnej kreskówki, ile wręcz niedzielnego sitcomu. Przyjmijmy, że jesteś scenarzystą na zlecenie. Masz sklecić dwadzieścia kilka odcinków na bazie platformówki, w której jedyną formą historii są króciutkie plansze, postaci oparte na jednej cesze charakteru, zbieranie rzeczy i skakanie głuptakom na łeb. Tyle. Według instrukcji dołączonej do opakowania, bo skonsultuj się z lekarzem farmaceutą, jest w tym jakiś lore, a świat, który się rozwala, nawet ma jakąś nazwę. Jednak to nadal za mało, żeby to samo z siebie uciągnęło tyle epizodów. Trzeba uaktywnić protokół Seinfeld. Sonic Boom i wspomniany już Donkey Kong Country są skrajnie różne pod tym względem. Skrajnie, bo jedno jest e, zabawne, a z drugiego czerpie się przyjemność dopiero gdy się nastawi mózg w tryb nie wiem, kto to zatwierdził, ale jest beka. Z paczki odważnych znajomych robi się banda niezręcznych wypierdków, która zdaje się mieć krwotok wewnętrzny przy każdej minucie spędzanej razem, ale relacja trwa od tak dawna, że troszkę przypał się teraz wycofywać. Pierwotnie nasi bohaterowie biorą sprawę we własne ręce, wyruszając w podróż, by ratować, nie wiem, wyspę, dziadka.
Żonę, matkę, babkę, prababkę, dziadka, pradziadka.
Od tego jednego buca. W serialach zaś mamy quasi obyczajówkę, próby rozwiązania codziennych problemów, które w realu zostałyby rozwiązane jedną rozmową, a tutaj, jako że trzeba wypełnić czyjś metraż, kretyni brną w zaparte. W Donkey Kong Country, co ciekawe emitowane w Polsce na R T L siedem, robi się tu nie do zniesienia, gdy w każdym odcinku do stworzenia jakiegoś konfliktu, czy ogółem celu, do, dla którego ma się to oglądać, twórcy celowo ogłupiają już i tak ameby. Sympatia Donkey Konga wywala się na skórce od banana, a przez to, że wylądowała ona na jego głowie, jest święcie przekonana, iż to on ją podstawił. Zaś przyjaciółka Konga daje się nabrać na obrażenie jej, bo krokodyl umie bezbłędnie naśladować głos Konga, A ta jakimś cudem, choć jej rzekomy przyjaciel siedzi po jej prawicy, nie słyszy, że naśladowany głos dochodzi z tyłu, a nie z prawej? W Sonic Boom postaciowa pierdołowatość ma uzasadnienie. Odpały to źródło komedii, nie fabuły. Robi to zaskakująco nonszalancko, mimo że totalnie nic na to nie wskazywało. Animacja miała reklamować niesławne The Rise of Lyric, które zostało zmasakrowane przez decyzję last minute, aby grę przeznaczoną na siódmą generację konsol przenieść na Wii U na niedługo przed premierą. Efekt? Jedna z najbardziej niezoptymalizowanych, popsutych, pustych, topornych i mozolnych gier po tej stronie galaktyki i z całego giereczkowa, i tego dobrego, i tego złego, akurat jemu trafiła się naprawdę dobra adaptacja. Nie traktująca się poważnie, ale traktująca poważnie widza. Wierząca, że załapie styl i klimat rozmów, a i od czasu do czasu przemycająca pod płaszczykiem satyry jakąś fajną lekcję. Na czele z tą, którą będę przeklejać wszędzie w dyskusjach na temat żeńskich fikcyjnych postaci, o potędze mierzonej nie w charakterze, a w tym, że wszystko potrafi, jest nieomylna, a nawet jak się myli, to takiego i tak wyjdzie na dobre, więc to ty się mylisz. Yeah, Mary Sue is the winner. Na to także Sonic Boom ma niezawodną odpowiedź.
It all comes down to this one penalty kick. Can the young woman break the glass ceiling and prove once and for all that a female can be just as good an athlete as a male?
You know, Amy, anytime someone calls attention to the breaking of gender roles, it ultimately undermines the concept of gender equality by implying that this is an exception and not the status quo. What? Just because I'm a meathead doesn't mean I'm not a feminist.
Co zatem czyni serial na podstawie gry dobrym? Cóż, biorąc pod uwagę wszystkie te niezwykle ważne czynniki, dochodzę do tylko jednego wniosku. Otóż tak. Zdecydowanie tak. Myślę, że poza dobrym scenariuszem, wpadającymi w oko aspektami wizualnymi, świetną obsadą i reżyserią, która wie, czego chce, to poza tym wszystkim to nie jest szczególnie ważne. Najważniejszym czynnikiem, od którego zależy sukces growej adaptacji, jest uniwersalność. Tak samo jak zależy od tego sukces każdej adaptacji, książki, filmu i tak dalej. Nikt nie lubi wejść w ten świat po raz pierwszy, w pierwszą część i czuć się, jakby to był już piąty sequel. I być bombardowany setką ekspozycji, bo twórcy sądzą, że to wystarczy do zbudowania świata przedstawionego. I tak samo nikt nie chce oglądać filmowej adaptacji gry i czuć, że lepiej byś się bawiło, gdybyś wzięło pada na salę kinową. Na ciebie patrzę, Tomb Raider. Arcane to wzór dla wszelkich adaptacji gier, nie tylko serialowych, bo to rzecz na tyle pewna swojej widowni, że nie musi wcierać easter eggów w gębę, aby mieć choć szczątkowe poczucie, o, to jest League of Legends, to, to w oryginale było, faktycznie było tam. I na tyle pewna swojego materiału źródłowego, że nie boi się nieco w nim pomieszać. Choć z drugiej strony sporo seriali na podstawie gier pomieszało I to nie zawsze oznacza dobro. Materiał sponsorowany przez Netflix. Zapłacono mi w satysfakcji, że coś związanego z LoLem jest do bani. Dzięki za uwagę i trzymajcie się, byki.